Moi drodzy, moi kochani, witam Was serdecznie online. Przepraszam, niestety nie mogłem dotrzeć dzisiaj na spotkanie wspólnoty, dlatego pozwoliłem sobie przygotować już dzisiaj, czyli w piątek, jak nagrywam ten film, małe podsumowanie Księgi Mądrości. Więc bez żadnych dalszych wstępów posłuchajcie proszę, co tak naprawdę Wy mieliście do powiedzenia na temat Księgi Mądrości po jej przeczytaniu. Zacznę od uwag natury ogólnej. Ogólnie rzecz biorąc, z relacji animatorów wyszło na to, że Księga Mądrości bardzo się wspólnocie spodobała. Można powiedzieć, że nawet siadła. Pojawiły się sformułowania, że stanowi ona pewnego rodzaju powiew Nowego Testamentu, jeszcze w Starym Testamencie. Dla części z Was okazała się ona nawet pewnego rodzaju wytchnieniem po wszystkich tych księgach starotestamentalnych, w których pełno było prawa, pełno było jeszcze moralności starotestamentowej, którą trzeba było przefiltrować troszeczkę przez to, co objawił nam później Jezus Chrystus. Więc była ona pewnego rodzaju wytchnieniem już ze swoimi naukami. Pojawiło się sformułowanie również, że była to księga, czy jest to księga na trudne czasy. Też niektórzy z Was uznali ją za księgę pełną rad, które prowadzą do szczęśliwego życia. Ogólnie rzecz biorąc, z tego co mówiliście, dzielenia były bogate. Generalnie każdy w mniejszym lub większym stopniu został w jakiś sposób dotknięty przez słowa tej księgi, co mnie bardzo cieszy. Dobrze, to teraz przejdziemy do szczegółów. Jeżeli chodzi o takie myśli szczegółowe, które najbardziej wybrzmiały pośród tego waszego dzielenia, to przede wszystkim, z czego bardzo się cieszę, nie ukrywam osobiście, zauważyliśmy wszyscy, chyba w każdej grupie to się wydarzyło, pewnego rodzaju Jezusowość tej księgi. Nie tylko w poszczególnych naukach, o czym mówiłem już wcześniej, ale zwłaszcza w drugim rozdziale Księgi Mądrości. Nie będę go przypominał, czytaliście wszyscy, wiecie, co tam jest, ten obraz tego sprawiedliwego, prześladowanego przez bezbożnych, który nazywa swojego Boga swoim ojcem, który ostatecznie zwycięża. No, niezwykle sugestywny i przez wielu z nas odczytany właśnie jako obraz Jezusa. Ten Jezus był widoczny również w kolejnych rozdziałach tej księgi. Czy może szerzej, w jaki sposób Trójca? Już mówię, o co chodzi. Mianowicie, W rozdziale 7 jest ten piękny, piękny hymn o mądrości. Nie będę go też przywoływał, bo znacie go. I teraz w jakim kierunku poszła nasza interpretacja w grupie? Wiele osób dotknął ten rozdział i okazało się, że część wspólnoty za tę mądrość z niezwykle osobowymi cechami uznała Ducha Świętego. Z kolei inni zobaczyli w tej mądrości obraz Jezusa Chrystusa, Logosu, przedwiecznego Słowa, które w tej mądrości w jakiś sposób się również objawiał. Więc można powiedzieć, że w jakiś sposób podczas czytania tej księgi wspólnota odnalazła Trójcę. Zasadnicze pytanie, które padało, które też wybrzmiewało w dzieleniach, polegało na tym, czym jest mądrość. No i tutaj odpowiedzi po lekturze, po modlitwie tą księgą były różne. Z jednej strony była duża część wspólnotowiczów, która za mądrość uznała sprawiedliwość, rozumianą jako po prostu kroczenie drogą wskazaną przez Boga. Ale byli też tacy, którzy za mądrość uznali miłość. Nie wchodząc w jakieś głębokie rozważania, bardzo mnie to osobiście też ucieszyło, bo moim zdaniem te nasze spostrzeżenia wskazują tak naprawdę na jedność, co najbardziej widać na jedność w takim znaczeniu, że to wszystko jest tak naprawdę jedno. Najlepiej widać to w rozdziale 6, w wersecie od 17 do 19. Wybaczcie, nie będę go teraz cytował z pamięci, ale tak parafrazując, wiecie, jak on mniej więcej brzmi, że mądrość to jest tak naprawdę wypełnianie prawa, a tym wypełnianiem prawa rządzi miłość. Miłość z kolei prowadzi do nieśmiertelności, a nieśmiertelność daje możliwość oglądania Boga. Więc tutaj tak ładnie to wybrzmiało. Znowu jakiś taki obraz Trójcy, bo mamy mądrość, mamy miłość, mamy sprawiedliwość, a finalnie okazuje się, że tak naprawdę autor biblijny mówi, czy tak przynajmniej wybrzmiało w naszych dzieleniach, mówi tak naprawdę o jednym. Także to są takie najważniejsze wątki główne. A teraz pozwólcie, że już na koniec pozwolę się podzielić z wami takimi sformułowaniami, takimi myślami w z tej księgi, które wybrzmiewały często w wielu grupach. Więc już od pierwszego rozdziału poczuliśmy, co się święci. Bardzo wiele osób zwróciło uwagę na ten fragment szukajcie Boga szczerym, czy w innych tłumaczeniach prostym sercem. Zwróciliśmy uwagę na to proste serce ze wskazaniem dalej, że zawiłe domysły oddalają od Boga. I zwróciliśmy uwagę również na przeciwstawienie tej drogi prostego, szczerego serca grzesznemu życiu. Jak właśnie wybrzmiało w wielu dzieleniach, również jako taki kontrast dla tego prostego serca pojawił się ten wers, który mówił, że mądrość nie zagości w duszy, która knuje podstępy, nie zamieszka w ciele przez grzech zniewolonym. Wybrzmiało wśród wielu z Was również to sformułowanie z kolejnych rozdziałów, które brzmiało mniej więcej tak. Oby Bóg dał mi słowo odpowiednie do myśli. Można zatem powiedzieć, że lektura tej księgi w jakiś sposób już nas ukierunkowywała na to, że Bóg jest niezmierzony, Jego mądrość jest niezmierzona i potrzebna jest Jego pomoc, żeby w jakiś sposób tę niezmierzoną mądrość, miłość Bożą objąć w odpowiednie słowa. I na to zwróciliśmy uwagę. Co dalej tam się jeszcze pojawiło? O, to jest bardzo, bardzo ciekawe. Spodobało nam się we wspólnocie, również w wielu grupach, to sformułowanie odnośnie ludzi niewierzących w Boga, z dóbr widzialnych nie zdołali poznać tego, który jest. Patrząc na dzieła, nie poznali Twórcy i dalej, bo z wielkości stworzenia poznaje się Stwórcę. Wybrzmiało to mocno również w grupach, to sformułowanie, ta mądrość, która pokazuje właśnie, że z piękna stworzenia można odnaleźć samego Stwórcę. Również, co ciekawe, w wielu grupach wybrzmiała pochwała porannego wstawania, ewentualnie zarywania nocek dla szukania Boga, które mogliśmy przeczytać w tym wersie, który mówił, że nie znuży się, kto wcześnie dla niej, czyli dla mądrości wstaje, kto dla niej czuwa do późna, wkrótce pozbędzie się zmartwień. Dotknęło nas to. Mam nadzieję, że nie tylko dotknęło, ale że praktykujemy to wczesne wstawanie, tudzież zarywanie nocek dla szukania mądrości, dla szukania Boga.
Zostały mi jeszcze tak naprawdę dwa punkty, więc przedostatni. Również w wielu dzieleniach wybrzmiało to przepiękne zdanie, które pokazuje nam po raz kolejny miłość Boga, czyli miłujesz bowiem wszystkie stworzenia, niczym się nie brzydzisz, coś uczynił, bo gdybyś miał coś w nienawiści, nie byłbyś tego uczynił. Nie będę tego komentował, pozwólcie. Wspaniałe zdanie, po prostu. Spośród dzieleń wybrzmiało również, już na sam koniec powiem, piękny język, unikalny język tej księgi. Zwróciliście na to uwagę i zwróciliście uwagę na piękne sformułowania, czasami nawet na słowa, które nie występują w innych fragmentach Pisma Świętego, jak kosmos, ale byliśmy dotknięci zwłaszcza określeniami Boga i pozwólcie, że na tych określeniach zakończę to moje podsumowanie. Dotknęło nas to, że Bóg wedle treści Księgi Mądrości jest twórcą piękności. On dotknęło nas, że jest miłośnikiem życia, wreszcie, że jest przenikającym wszelkie duchy. I pewnie mógłbym znaleźć jeszcze więcej tych sformułowań, ale wiem, że najprawdopodobniej jesteście spragnieni gorąco kolejnych punktów naszego spotkania. Także ja Wam bardzo dziękuję, że mogłem się z Wami podzielić tą Księgą Mądrości, a w zasadzie tym, czym my się dzieliliśmy. No i co? Życzę Wam dobrego dalszego spotkania i niech mądrość Boża, mądra miłość, miłosierna mądrość Boża prowadzi nas przez ten dzień i całe życie. Amen, amen. Do zobaczenia.